Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj klasyka kuchni polskiej, jeśli chodzi o wypieki, czyli ciasto W-Z, zwane też wuzetką. Bardzo prosta receptura, taka właśnie PRL-owska trochę mi się kojarzy to ciasto z tymi starymi cukierniami, w których panował taki specyficzny zapach. We Wrocławiu w tej chwili jest tylko jedna taka, właściwie nawet nie cukiernia, a kawiarnia, gdzie ten zapach PRL-u do dzisiaj się czuje i można tam zjeść niedrogie ciasta, ciastka i desery. A wuzetka to prosta receptura, dlatego że jest to po prostu biszkopt kakaowy, który jest przełożony bitą śmietaną usztywnioną za pomocą żelatyny. Po wierzchu jest udekorowana polewą z czekolady i pozostałością tej bitej śmietany również wyciśniętą przez szprycę. Ja jeszcze jako dekorację wykorzystałam świeżą miętę, konfiturę akurat z żurawiny i trochę kandyzowanej skórki pomarańczowej. Wuzetka powinna być nasączona jakimś alkoholem. Dobrze jest nasączyć ją jakimś alkoholem takim kwaskowatym i tak samo posmarować jeszcze biszkopty przed przełożeniem konfiturą. Ja proponuję konfiturę z rabarbaru, właściwie dżem rabarbarowy, ale można też wykorzystać powidła czy jakikolwiek inny przetwór <laughs> owocowy, który jest o kwaskowatym smaku. Zapraszam Was gorąco, zobaczcie, jak wuzetkę przygotować. Jest odrobinę skomplikowana, wymaga też oczekiwania na to, żeby stężała, ale dla samego przypomnienia sobie smaku myślę, że warto. Ona ma taką bardzo lekką, puszystą konsystencję, ale oczywiście zawiera tonę kalorii, więc nie za często. No i dajcie mi znać, czy wuzetkę jadaliście, czy czasy PRL-u pamiętacie, może pamiętacie jakieś inne jeszcze desery, które w tamtym czasie się jadało. I zapraszam Was serdecznie do upieczenia tego ciasta. Więcej przepisów znajdziecie na pozytywnakuchnia.pl. Przygotowanie wuzetki trzeba zacząć od upieczenia biszkoptu. To jest klasyczny biszkopt czekoladowy, który ja już kilka razy pokazywałam Wam w różnych przepisach. Jest też osobna receptura krok po kroku na moim blogu i na kanale na YouTube. Trzeba zacząć od oddzielenia białek od żółtek i pozwolić im dojść do temperatury pokojowej. To, co zrobię teraz, to jest utarcie żółtek z cukrem. 8 łyżek cukru na 4 żółtka. Nie muszę oczywiście przypominać, że to mają być płaskie łyżki. I ucieramy. Mam już piękny, prawie że biały, puszysty kogel-mogel. To teraz dodam pozostałe składniki, oprócz oczywiście jeszcze białek. 2 łyżki, płaskie łyżki kakao. Można je przesiać, tak samo jak można przesiać mąkę, ale ja tego nie robię.
Kiedy się przesiewa kakao i mąkę, to one są lepiej napowietrzone i ciasto lepiej wyrasta, aczkolwiek tutaj to będą cienkie placki, także zaoszczędzę troszeczkę czasu. I do tego 6 płaskich łyżek mąki. To znowu muszę utrzeć na gładką masę. Teraz, kiedy już żółtka są utarte ze wszystkim poza białkami, to jest czas na ubicie piany z białek, ale trzeba też najpierw włączyć piekarnik, bo czas nagrzewania piekarnika to jest właśnie czas, kiedy te składniki trzeba ze sobą wymieszać, żeby piekarnik był podgrzany lekko. Moja piana z białek już się trochę zabieliła i już się trochę napowietrzyła, to teraz jest czas na sok z cytryny. Ja go oczywiście dodaję na oko, bo już wielokrotnie to robiłam, ale Wy dodajcie dokładnie tak, jak podałam w proporcjach w przepisie. I teraz, kiedy białka mamy już ubite na sztywno, to można wymieszać je razem z żółtkami. Najpierw dodam połowę białek. Trzeba mieszać niezbyt intensywnie, ale jednocześnie w miarę szybko, żeby te białka nie zdążyły opaść. I teraz pierwsza połowa białek wymieszana, można dodać pozostałe. I właśnie na tych białkach biszkopt już bez dodatku proszku do pieczenia pięknie wyrośnie. Dość tego mieszania. Masa jest gotowa. Można przekładać do foremki. Foremka albo wysmarowana tłuszczem i wysypana mąką, albo wyłożona papierem do pieczenia. Trzeba jeszcze wyrównać delikatnie powierzchnię. I do piekarnika. W międzyczasie biszkopt stygł, przekroiłam go, zmiksowałam śmietanę, ubiłam właściwie śmietanę z dodatkiem żelatyny na sam koniec i z dodatkiem cukru pudru, żeby też miała słodszy smak. I teraz już ostatnia rzecz właściwie, przedostatnia może tak. Trzeba będzie nasączyć najpierw biszkopt. Ja go nasączę mieszanką likieru kawowego i likieru pomarańczowego, a potem jeszcze, bo wuzetka powinna być taka bardzo wilgotna, a potem jeszcze posmaruję dżemem, ale można też powidłami śliwkowymi, u mnie to będzie dżem rabarbarowy, powinien być jakiś dżem kwaskowaty. I można wykładać bitą śmietanę. Ja wyłożę tej bitej śmietany 2/3 A resztę zostawię do dekoracji. Można nasmarować obie połówki, a można też tylko jedną połówkę, jak się zapomni, tak jak ja. I teraz czas już złożyć biszkopt. Ostrożnie, bo on jest mocno nasączony, więc trzeba go po prostu delikatnie położyć. O właśnie tak. Delikatnie docisnąć, to śmietana się wtedy wyrówna. A żeby z boków też była równa, to trzeba ją wyrównać za pomocą łyżki. I też za pomocą łyżki tutaj teraz w te rogi można trochę jej dołożyć. To jest bardzo ciężkie i wymagające ciasto, dlatego że trzeba się powstrzymywać, <laughs> żeby przypadkiem tej bitej śmietany całej nie zjeść. Jeśli macie taką tendencję, a to się niestety zdarza, to ciężko się powstrzymać, żeby nie polizać tej łyżki. Oj, ciężko. Teraz najwygodniej będzie przełożyć z powrotem biszkopt do foremki. I trzeba go jeszcze udekorować. Najpierw polewa czekoladowa. Mam już przygotowaną polewę. Trzeba nią polać ciasto, równomiernie rozprowadzić. Ona powinna być taka właśnie lejąca, wtedy jest najwygodniej. Można wstawić do lodówki i kiedy ta polewa zastygnie, to wtedy trzeba udekorować bitą śmietaną całość. I teraz już ostatnia rzecz właściwie, czyli dekoracja za pomocą bitej śmietany. Najpierw trzeba sobie zaplanować, na ile kawałków będzie pokrojone ciasto i nawet można, jak już ta polewa czekoladowa zastygła, zaznaczyć to sobie delikatnie za pomocą noża. I ja właśnie w ten sposób zrobię. I teraz, kiedy wiem już mniej więcej, jak ciasto będzie pokrojone, to mogę zacząć dekorację. Tą pozostałą bitą śmietanę, która mi została, przełożę do szprycy, właściwie do rękawa cukierniczego, ale też taką szprycą z czasów PRL-u, to już zupełnie w klimacie tego ciasta WZ. Można oczywiście taką starą szprycę też gdzieś z zakamarków swojej kuchni wyjąć. A teraz czym prędzej do lodówki. Na około 2-3 godziny.